No i nie spisały się służby pana prezydenta podczas wczorajszej sytuacji kryzysowej. Oczywiście nie mówię tu o pracownikach firmy wodociągowej, którzy z pełnym poświęceniem pracowali, żeby usunąć tę awarię. Prezydent Brejza i podległe mu służby nie zrobiły nic, żeby ulżyć mieszkańcom w tej sytuacji. Paragraf 33 ustęp 3 Regulaminu dostawy wody i odbioru ścieków mówi: o wstrzymaniu dostawy wody lub odbioru ścieków, o których mowa w ustępie drugim, na dłużej niż 4 godziny przedsiębiorstwo powiadamia odbiorców usług w sposób zwyczajowo przyjęty oraz zapewnia zastępczy punkt poboru wody, informując odbiorców usług o jego lokalizacji. Zanim zakręcono główny zawór, powinno się powiadomić wszystkich mieszkańców. Panie Brejza, ile ma pan beczkowozów na 70-tysięczne miasto? Nie sprawdził się pan, panie Brejza, w sytuacji kryzysowej. I tak naprawdę mieszkańców nie interesuje, kto popsuł rurę. Tylko jak nieudolnie zadziałały pańskie służby. Może raczej jak nie zadziałały.